Cześć, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiejszy odcinek będzie głównie dotyczył odchowu kurczaków bądź opieki nad kurczętami. A w związku z tym opowiemy sobie trochę na temat tego, co nas może czekać w późniejszych etapach takiego odchowu kurczaków i nie tylko. A więc życzę miłego oglądania i zapraszam na odcinek. A więc tak, aktualnie znajdujemy się przy tych najmłodszych kurczakach, które jeszcze są skórą kwoką. Znajdują się one teraz na zewnątrz w takiej specjalnej siatce, aby nigdzie nie uciekły. I tutaj je codziennie rano wypuszczam i siedzą w tej siatce aż do wieczora, o ile pogoda dopisuje. Jak widać, mają tutaj wodę w poidle, tam na brytwannie mają już ziarno. Nie karmię je paszą, tylko daję im ziarno. Muszą już się przyuczać do takiego już nieco innego jedzenia, jakim żywią się dorosłe kury. No i teraz tak. Opieka nad kurczętami lub odchów kurcząt. Wiele osób może zadawać sobie pytania, i co dalej z tym wszystkim? No bo właśnie, posiadając takie kurczaki lub pisklęta, nie znaczy, że nam się wyklują albo my je zakupimy i to wszystko. I będziemy im dawać jeść, pić i na tym wszystkim się zakończy. Nie, tak niestety nie jest. Gdyby tak było, to by było naprawdę fajnie. Ale tak nie jest. Więc po pierwsze, jeśli posiadamy takie kurczaki bądź pisklęta, to musimy najpierw zadbać oczywiście o dobrą higienę w takim odchowalniku, a później w kurniku. Czyli często i regularnie musimy sprzątać taki kurnik lub odchowalnik, w którym znajdują się takie kurczaki lub pisklęta, a także dezynfekować go specjalnymi środkami, ponieważ gdy nie będziemy tego robić, to może przyczyniać się to do rozwoju wielu różnych chorób i rozwoju pasożytów. Po drugie, Ile musi być kurczaków? Oczywiście jeśli prowadzimy swoje własne, tak zwane naturalne lęgi, to ile nam się kurczaków wykluje, tyle będzie. Chyba że komuś je sprzedamy, ale to już nasza własna decyzja. Ale krótko i ogólnie mówiąc, powinniśmy mieć tyle piskląt i tyle kurczaków, ile nam jest potrzeba. I oczywiście powinniśmy mieć tyle kurczaków, aby wszystkie się zmieściły i nie doszło do przegęszczenia, bo później to skutkuje bardzo źle. Kury na przykład mogą wydziobywać sobie pióra, znaczy nie kury, ale takie na przykład kurczaki. Ale kury też mogą wydziobywać sobie pióra, jest to tak zwana pterofagia. Albo może również dojść do kanibalizmu, czyli kurczaki wtedy w takim przypadku okalaczają sobie nawzajem swoje ciała. A teraz kolejne pytanie, czym karmić takie kurczaki? Tak jak wcześniej wspomniałem, ja tutaj już, gdy są starsze kurczaki, to przyzwyczajam je już do tego innego jedzenia, jakim żywią się dorosłe osobniki. Czyli daję im pełne ziarna, na przykład owsa. Tutaj akurat mam mieloną kukurydzę, ale i też oczywiście podaję im pszenicę, bo to podstawa według mnie. I one sobie takie coś jedzą. Oczywiście mamy też gotowe mieszanki paszowe takie dla kurczaków, dostosowanych do ich życia, wieku. I taką paszę też możemy jak najbardziej podawać, bo w tej paszy jest zawarte wszystko, co tym kurczakom jest niezbędne do rozwoju. Ale ja już zakończyłem podawanie paszy u tych kurczaków i podaję tylko takie ziarno. U mnie jeszcze w diecie takich kurczaków znajduje się zielonka oraz zioła. Zielonka i zioła są według mnie bardzo ważnymi składnikami diety u takich kurczaków, ponieważ zielonka jak i zioła zawierają mnóstwo ważnych witamin i w takiej siatce właśnie dziubią sobie tam trawkę i jakieś koniczyny.
I na przykład tutaj mamy babkę lancetowatą. O ile to jest ona, ale myślę, że to jest właśnie babka lancetowata. I taką babkę lancetowatą, znaczy liście tej babki lancetowatej podaję. Podaję im też koniczynę. Tu widzicie, mam jej dość sporo, bo tutaj jest łąka, więc w niektórych miejscach jest jej dość sporo. A także mam tutaj krwawnik. Oczywiście podaję im to normalnie w nieco większych ilościach, ale teraz nie mogłem tego krwawnika gdzieś tutaj tak na szybko znaleźć, a więc mam taki mały listek krwawnika na pokaz. Jak widzicie, kurczaki tą zielonkę sobie jedzą i w niej drapią, czyli mają zajęcie. A teraz coś na temat zagrożeń. Oczywiście drapieżnik dla takich kurczaków może być zarówno mały, jak i duży. A tym bardziej, że są to kurczaki, to może być to nawet kot domowy, pies, lis lub ptaki drapieżne. Ale najbardziej takimi ofiarami są kurczaki łapane przez koty domowe. Dlatego musimy zabezpieczać nasze kurczaki, tym bardziej jeśli gdzieś wyjeżdżamy i nie jesteśmy w domu. Najlepiej skonstruować lub zakupić taką siatkę i wtedy będą na zewnątrz, na świeżym powietrzu, ale w takiej siatce przynajmniej będą bezpieczne, albo zrobić coś innego, ale żeby były bezpieczne. Jeszcze odpowiem na takie pytanie. Wiele osób zastanawia się na temat tego, kiedy dać takie kurczaki do kurnika bądź połączyć je z dorosłym stadem. Zapraszam oczywiście do obejrzenia filmiku na moim kanale pod tytułem Kiedy dać kurczaki do kurnika. Kto jeszcze tego nie widział, link do tego filmu będzie w komentarzu. I tam oczywiście w tym filmie wyjaśniałem, teraz powiem pokrótce, że takie kurczaki należy dać wtedy, kiedy uważamy to za słuszne i stosowne. Ponieważ moim zdaniem to jest każdego indywidualna sprawa, kto kiedy da swoje kurczaki do kurnika i połączy je z dorosłym stadem. Bo jedni takie kurczaki dadzą wcześniej do kurnika, a drudzy nieco później. Ja na przykład kurczaki wolę dać nieco później do kurnika i połączyć je z dorosłym stadem, ponieważ chcę w ten sposób uniknąć wtedy wielu niepotrzebnych problemów i kłopotów, bo wiem, że wtedy kury tak zbytnio nie dziobią i nie ganiają takich kurczaków i nie będą ich męczyć niepotrzebnie. I jeśli już będą większe i starsze te kurczaki, to będą mogły bardziej obronić się przed na przykład takim drapieżnikiem, jaki jest kot, i będą bardziej odporniejsze. Choć nie zawsze tak jest z tą odpornością. Aha, bo bym zapomniał. Jeśli mamy odchowalnik i jest na przykład sezon jesienno-zimowy, ale właśnie najlepszym takim, mm, taką porą roku na odchów kurczaków lub piskląt jest właśnie okres wiosenno-letni, bo wtedy jest najcieplej i jest ładna pogoda i takie pisklęta lub kurczaki można wypuszczać na zewnątrz, na świeże powietrze. Ale co do takiego odchowalnika, a dokładniej mówiąc temperatury, jaka powinna panować w takim odchowalniku, to sprawa ma się w ten sposób. Na etapie pisklęta temperatura w odchowalniku powinna wynosić od trzydziestu dwóch do trzydziestu czterech stopni Celsjusza. Ale oczywiście, gdy te kurczaki są już większe i starsze, to temperatura powinna spaść, bo wtedy będzie im za gorąco. A więc z wiekiem kurcząt temperatura powinna nieco spadać do na przykład dwudziestu sześciu stopni lub poniżej dwudziestu sześciu stopni. Oczywiście temperatura powinna być dla piskląt i kurczaków dobrana w ten sposób, aby kurczakom nie było ani za gorąco, ani za zimno, tylko w sam raz. I na przykład, co jeszcze do tematu piskląt, jeśli mamy je w odchowalniku i zauważymy, że na przykład więcej kurczaków, znaczy piskląt, gromadzi się pod lampą grzewczą, to oznacza to, że wtedy pisklętom jest zimno, a gdy jest im za gorąco, to stoją przy brzegu odchowalnika, przy ścianie, bo wtedy jest tam nieco chłodniej. A to taka ciekawostka. A więc to już na tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to oczywiście pozostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. Ja Was serdecznie pozdrawiam. No i co? Życzę wszystkiego dobrego, a my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Cześć!